Od stu dwudziestu do nawet stu osiemdziesięciu tysięcy osób, w tym żołnierzy Armii Krajowej i innych organizacji niepodległościowych, po zakończeniu drugiej wojny światowej walczyło często w konspiracji o suwerenność Polski. W pomoc włączały się też tysiące cywilów, dla których demokracja i niepodległość oraz sprzeciw wobec sowietyzacji kraju stały się najważniejszym celem. Już po raz czwarty pierwszego marca upamiętniamy tych bohaterów podczas Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Obrona państwa polskiego przed reżimem komunistycznym w latach czterdzieści cztery pięćdziesiąt sześć to ważny, choć dramatyczny fragment historii naszego kraju.
No dziś oddajemy hołd i przypominamy żołnierzy wyklętych. Żołnierzy najbardziej chyba tragicznych w całym okresie okupacji hitlerowskiej i komunistycznej. Przez pięćdziesiąt lat byli bandytami, nie wolno było o nich mówić, więc dziś tym bardziej powinniśmy przypominać młodym Polakom, że byli tacy ludzie, którzy nawet w sytuacji absolutnie beznadziejnej byli wierni hasłu Bóg, honor, ojczyzna.
Walczących i ich rodziny prześladowano. W sumie w starciach z władzami socjalistycznymi do pięćdziesiątego piątego roku zginęło około pięćdziesięciu tysięcy ludzi. Ostatnim, który oddał życie za wolność w niepodległej Polsce, był Józef Franczak, pseudonim Lalek, zastrzelony w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku. Ale wielu żołnierzy wciąż jest nieznanych, nie pozostały po nich żadne akta ani archiwalia. Wszyscy walczący mieli zostać zapomniani. Dopiero w wolnej Polsce o ich dokonaniach można swobodnie mówić.
Na Kielecczyźnie to było około dwóch tysięcy osób. Szczególne takie nasilenie na Kielecczyźnie, ale to zresztą w całej Polsce to jest do roku czterdziestego siódmego i tutaj blisko dwa tysiące osób w oddziałach partyzanckich walczyło z reżimem komunistycznym i z wojskami sowieckimi. Po czterdziestym siódmym te, te liczby już się zmieniają zdecydowanie. Wynika to z wielu przyczyn, między innymi przyczyn tego typu, że ogłoszono amnestię w czterdziestym piątym, a później w czterdziestym siódmym roku. Część zaangażowanych w konspirację osób uwierzyła komunistom, zgłosiła się, ujawniła się, licząc na to, że nie spotkają ich żadne represje. Okazało się to płonne. Komuniści wykorzystali to do tego, by te osoby, które się ujawniły i Zgłosiły do urzędów bezpieczeństwa, by je po prostu zacząć infiltrować.
Pamięć o bohaterach upamiętniono tradycyjnie na cmentarzu na kieleckich Piaskach. Miejsce jest nieprzypadkowe. To tu w nieznanych mogiłach, wzdłuż muru, grzebano ofiary mordów komunistycznych.
Tych miejsc, gdzie chowano, czy raczej grzebano ofiary zbrodni, jest wiele. Między innymi cmentarz na Piaskach, ale to jest Las Zgórski, to jest wiele innych miejsc na terenie Kielc i całej Kielecczyzny, bo tak też komuniści to po prostu robili. Na pewno to my wiemy tutaj o braciach Hedy Szarego, którzy tutaj leżą. Mamy więcej grobów symbolicznych jak Bema. Jest również tutaj krzyż poświęcony Ludwikowi Machalskiemu, mnichowi, człowiekowi, który został zamordowany mając lat dwadzieścia jeden, ale nie mamy pewności, czy tak naprawdę tutaj jest jego mogiła.
Odmówiono modlitwę za pomordowanych i poległych. Kwiaty pod pomnikiem poświęconym pamięci żołnierzy Armii Krajowej, Narodowych Sił Zbrojnych Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość, zamordowanych przez funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa w kieleckim więzieniu, złożyli przedstawiciele władz miasta i województwa. O dramatycznych wspomnieniach z tamtych czasów i walce w obronie Polski mówili kombatanci.
Dla niej cierpieliśmy. Myśl o niej dodawała nam sił w chwilach tragicznych.
Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych jest świętem narodowym obchodzonym w Polsce od dwa tysiące jedenastego roku.